W czwartym odcinku Fajnych Gier na PC mam dla was naprawdę ciekawe propozycje, które odpalicie na leciwym sprzęcie, a przy okazji nie będziecie musieli sięgać głęboko do kieszeni. Przedstawiam wam 5 gier, za które łącznie zapłacicie około 20 zł w serwisie eneba. Dodam, że nie jestem w żaden sposób powiązany z rzeczoną stronką, nikt mi nie zapłacił za reklamę i użyłem jej wyłącznie w celach poglądowych. Przypominam również o podawaniu własnych tytułów, które chcielibyście zobaczyć, ponieważ od szóstego odcinka będę przedstawiał wasze pomysły. Zapraszam do zestawienia.
What are you looking at? Real tough guy. Can't even tell her you love her.
A zaczniemy je od jednej z moich ulubionych gier w ogóle, czyli od wydanego w 2006 roku Preya od Human Head Studios. Młodsi stażem gracze pewnie kojarzą reboot marki od Arkane Studios, jednak według mnie Prey to zawsze będzie strzelanka opowiadająca historię uprowadzonego przez kosmitów Tomiego, nawiązująca do klasyki gatunku, czyli Duke Nukem 3D. W Prey wcielamy się w charyzmatycznego bohatera, który nie ma absolutnie żadnego respektu do zastępów wrogów, którzy na niego nacierają i jedyne, na czym mu zależy, to odzyskać uprowadzoną kobietę swojego życia. Swego czasu gra zachwycała oprawą graficzną i wyciskała ostatnie soki z silnika id Tech, który napędzał chociażby trzeciego Dooma i czwartego Quake'a. Prey był jednak czymś więcej niż tylko strzelanką, ponieważ zawierał bardzo ciekawe patenty. Pierwszym z nich był podział paska zdrowia na namacalny i metafizyczny, co pozwalało dosłownie wyjść duchem z ciała Tomiego i uzyskać dostęp do wcześniej niedostępnych miejsc. Innym ciekawym pomysłem była zabawa perspektywą przy użyciu mechanizmów do zmiany grawitacji oraz specjalne drogi grawitacyjne i portale, które były nie lada wyzwaniem dla błędnika nawet najbardziej ogarniętego gracza. Prey nie jest zamkniętą historią, stawiając na zakończenie otwarte, niemniej nigdy nie doczekała się pełnoprawnej kontynuacji. W ramach ciekawostki dodam, że gra utkwiła w produkcji na blisko 11 lat, a pierwsze przecieki na jej temat pojawiły się już w 1995 roku. Oczywiście gra nie ma wysokich wymagań i odpalicie ją już na jednordzeniowym procku z kartą wyposażoną w 128 MB pamięci. O kilka lat młodszą produkcją jest dzieło Remedy Entertainment, znanych oczywiście głównie z dylogii Max Payne, ale i cenionych jako niezłe gry Quantum Break i Control, którego to recenzję możecie znaleźć również na moim kanale. Mowa oczywiście o Alanie Wake'u, którego produkcja również zajęła bardzo długi okres, ale efekt finalny wyszedł nad wyraz smakowicie. Za 2 zł z okładem dostajecie bowiem wciąż pięknie wyglądający miks gry akcji survival horroru, w dodatku całkiem zręcznie poprowadzony fabularnie. Gra nie ma również wysokich wymagań sprzętowych i odpali już na Core 2 Duo z półgigową kartą grafiki. Sama produkcja opowiada natomiast o losach wypalonego pisarza, tytułowego Alana Wake'a, który wraz z małżonką trafia do zacisznego miasteczka Bright Falls w celu poszukiwania inspiracji na nową powieść. Niespodziewany splot wydarzeń, powiązany zresztą z osią fabularną Control, sprawia, że pisarz zamiast skupić się na tworzeniu nowych bestsellerów, musi chwycić latarkę i gnata w dłoń, żeby uratować swoją lubą, walcząc przy okazji z tak zwanym mrokiem, który na drodze bohatera stawia jego własne fikcyjne twory. Alan Wake w mojej skromnej opinii właściwie w ogóle się nie zestarzał pod względem gameplayu, wciąż ma bardzo gęsty i interesujący klimat, a grafika cieszy oko i nie odbiega znacząco od dzisiejszych standardów. Tytuł polecam sprawdzić wszystkim miłośnikom gier akcji z widoku z trzeciej osoby.
I've seen this done before. He'll split open the dead beast's stomach and stick Rexus amongst the warm entrails. Should keep him warm for at least a day.
Right, I'll be off here vomiting.
No, that's not necessary. Just stick it in there.
To naprawdę niesamowite, jak łatwo można zapomnieć o twórcach gier, którzy niegdyś byli znani i popularni za sprawą świetnie przyjętego Giant Citizen Kabuto. Armed and Dangerous wykorzystywało ten sam silnik co poprzednie dzieło studia i posiadało dokładnie to samo absurdalne i niezwykle pocieszne poczucie humoru. Czy przełożyło się to na wzrost popularności i sprzedaż gry, a deweloper Planet Moon Studios wydaje kolejne hity w czasach obecnych? Podejrzewam, że o Armed and Dangerous wie niewielu z was, a sami twórcy nie wydali nic od ponad dekady, co mówi samo za siebie. Naprawdę szkoda, bo omawiany tytuł był i jest niezwykle smakowitą strzelanką TPP, która oferuje bardzo dynamiczny styl rozgrywki, ciekawe i kreatywne projekty broni, jak dla przykładu wystrzeliwany rekin, który grasuje pod ziemią i pożera przeciwników na ziemi, oraz przede wszystkim tonę żarcików, dialogów i scenek sytuacyjnych, które rozbawią nawet największego smutasa. Jako że gra wyszła w 2003 roku, bez najmniejszych ścięć odpali zarówno na żelazku, jak i patelni czy kiju od szczoty. Ubolewam, że gry tego typu nie są dziś praktycznie w ogóle wspominane, zwłaszcza że omawianą pozycję dostaniecie za 3,50, czyli mniej niż za jedno co lepsze piwo w Biedrze. Jeśli starocie was po prostu nie interesują i chcecie rozerwać się przy nieco nowszych, tudzież ładniejszych i bardziej rozbudowanych tytułach, polecam sprawdzić całą serię Darksiders, poczynając od pierwszej części. Darksiders to pełnokrwista gra akcji, zwana często po prostu slasherem, która stanowi swego rodzaju mix God of War oraz Devil May Cry, wykorzystując przy tym baśniową stylistykę i design postaci rodem z blizzardowskiej serii Warcraft. Gra pozwala nam wcielić się w jednego z jeźdźców apokalipsy, tytułowego Wojnę, który będąc zdradzony i utraciwszy swoje moce, musi je jak najszybciej odzyskać, dowiedzieć się, kto temu zawinił oraz finalnie przywrócić naruszony porządek i balans na świecie. Choć Darksiders jest typowym przedstawicielem gatunku, który stawia na wykręcanie kombosów, walki z ogromnymi przeciwnikami i rozpierduchę na całego, w dodatku kosztuje grosze i był wielokrotnie rozdawany za darmo, nie polecam gry dla osób, którzy nie dysponują odpowiednio dużą ilością czasu. Jest to spowodowane naprawdę długą kampanią fabularną, która jest rozpisana na około 20 godzin, co jednym może się spodobać, a innych odstraszyć. Czujcie się ostrzeżeni.
Na koniec zostawiłem sobie absolutny hicior sprzed ponad 16 lat, którego przeportowano swego czasu na praktycznie każdą konsolę i sprzęt multimedialny z komórkami wyposażonymi w system Windows Phone włącznie. Sid Meier's Pirates to gra, w którą możecie zagrać zarówno 15 minut i odbić się od niej na zawsze, jak i rozgrywać kolejne partie niemal w nieskończoność. Produkcja legendy branży gier komputerowych Sida Meiera stanowi bardzo ciekawe połączenie akcji, strategii ekonomicznej oraz gry przygodowej. Waszym celem będzie wyłącznie jedno: zostać największym, najbogatszym i najbardziej wpływowym piratem, jaki pływał po wodach karaibskich. W jaki sposób osiągniecie status największego kozaka wśród innych wilków morskich, zależeć będzie już wyłącznie od was. Styl rozgrywki jest dowolny i możecie swobodnie wybierać pomiędzy pływaniem po morzu i atakowaniu innych jednostek morskich, wykonywaniem zadań u lokalnych gubernatorów wysp archipelagu, rekrutować nowych pomagierów na swojej łajbie, uczestniczyć w tańcach i bankietach, podrywając jednocześnie serca pięknych kobiet, brać udział w zawadiackich potyczkach z naprutymi niemilcami i tak dalej. Jeśli lubicie pirackie klimaty, macie raczej słabsze maszyny i niewiele czasu na granie, Sid Meier's Pirates może być idealnym rozwiązaniem, ponieważ próg wejścia do gry jest niezwykle niski i przyjemny, a kolejne partie możecie dawkować sobie według własnego uznania bez obaw, że zbyt mocno wciągniecie się w historię, na którą nie będziecie mieli czasu. Polecam. I to już wszystko, jeśli chodzi o czwarty odcinek Fajnych Gier na słabe pecety. Mam nadzieję, że dzisiejszy zestaw przypadnie wam do gustu. Przypominam również o podawaniu własnych tytułów, ponieważ od szóstego odcinka planuję używać waszych propozycji. Nie zaszkodzi też zalajkować i zasubskrybować mój kanał. Tymczasem żegnam się z wami i do następnego odcinka. Na razie.